Hejka wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale i witajcie w nowym vlogmasie. Wczoraj sobie zrobiłam paznokcie. Patrzcie, jakie śliczne! Patrzcie, jakie reniferki. Ale mi brakowało paznokci, Boże. A teraz nie mogę grać na gitarze. Kurde, <laughs> szkoda. Się właśnie szykuję, w ogóle ja nie wiem, co jest z tym światłem. Ja mam zawsze problem z światłem. Ja się właśnie szykuję, bo jadę na łyżwy z koleżanką. Tak, jutro też jedziemy. Teraz muszę swój skincare zrobić. Ale dzisiaj mam czas, znaczy nie wiem, czy mam czas. Jest 24 po 10, a mam 16 po 11 autobus. Jedziemy na godzinę, bo no, 8 zł na godzinę można wypożyczyć te łyżwy. Tam, gdzie byliśmy właśnie ostatnio na lodowisku, to są takie fajne łyżwy, bo nie ma tych plastikowych, co nie tylko są takie porządne tak naprawdę łyżwy. I też mają teraz nowe. To więc fajnie, bo my byliśmy pierwszy raz, to byliśmy w Katowicach i tam są okropne łyżwy. Mnie tak nogi bolały w tych łyżwach. One były plastikowe, niewygodne. No okropne te łyżwy były po prostu. Chcę sobie dzisiaj w ogóle piegi zrobić. Nie wiem, czy mi się to uda. Nakręciłam sobie grzywkę i chcę sobie jeszcze warkoczyki zrobić. Boże, ja nie wiem, czy ja zdążę. Mogłam się zacząć wcześniej szykować. A dzisiaj w kalendarzu dostałam... W ogóle dzisiaj w kalendarzu nie było fajnych rzeczy. Mówię o tym kalendarzu z kosmetykami, bo no, te kalendarze z czekoladkami, no to pewnie Was to nie interesuje, co dostałam, bo po prostu i czekoladki, co nie. I dzisiaj cukierek to był Galaxy Caramel. A w ogóle zapomniałam o tym kalendarzu z lizakami. Ej, w ogóle wiecie co? Wczoraj miałam sprawdzian i kartkówkę z matmy, co nie? Ja nic nie umiałam, co nie? Nic kompletnie. Ja robiłam, na przykład z matematyki ja robiłam przykłady, no za Chiny nie umiałam tego rozwiązać, nie? Ale na kartkówce nagle umiałam. No. A jeszcze był sprawdzian z podstaw turystyki. I wiecie co? Wiecie co? Wiecie co? Dostałam 4, na który byłam bardzo nieprzygotowana. Oglądaliście mój poranną rutynę, mój ostatni filmik, to wiecie, się jeszcze uczyłam rano, co nie? Ale i tak prawie nic nie umiałam, co nie? Ale napisałam na czwórkę. Wow, co się stało? Ja na czwórkę? Cud jakiś wczoraj się stał. W ogóle ja się nie spodziewałam, że matma nawet tak mi dobrze pójdzie.
Nie wiem, muszę zadzwonić do mamy, bo jej nie ma w domu i ja nie mam pojęcia, gdzie ona jest w ogóle, bo mi nic nie powiedziała, bo ona jak jeszcze spałam, to wyszła. Okej, super, nie odbiera. <laughs> Świetnie. No?
No?
Gdzie jesteś?
No ja jestem jeszcze w Tychach, choinkę kupuję, a co?
A.
Ty w drzwi wlazła.
<laughs>
Ty sobie piegi robisz?
No. Te piegi źle wyglądają. Wyglądają, jakbym normalnie miała kropki na twarzy, to więc... Dobra, zapomnijmy o piegach, nie wychodzą mi. Okej, zmiana planów, jednak jadę później. Nieważne, jeszcze mam godzinę niecałą. Okej, pomalowałam się. Teraz przydałoby mi się zrobić włoski, ale jeszcze mam 40 minut, to więc nie będę jeszcze włosów robić. Dopiero zrobię tak za 20 minut. W ogóle wczoraj nauczyłam się jakby melodii, co nie grać jakby bez słów. Ten Sweater Weather. Mogę wam wstawić. A właśnie zrobiłam zdjęcie na profilowe. Pełno tu zdjęć porobiłam. No może nie tak dużo, tylko tyle. I muszę wybrać, które. Patrzcie. Nie wiem, czy coś zobaczycie. Widzicie tą choinkę? Tu jest ciuchcia i jeździ wokół niej.
Co to jest na hostel?
No, ale fajne. Co tam? Co tam? Okej, ubieram te dresy, takie mam. Mają dziury na kolanach. Wiecie, sama zrobiłam. <laughs> Już dawno. Ale nieważne. Ubieram te dresy, znaczy jeansy i muszę się szybko zbierać, bo moja mama będzie tu za 20 minut i jeszcze muszę warkoczyki zrobić i nie wiem, czy zdążę. Dobra, nieważne. Okej, ubrałam jakąś czarną bluzkę, nie wiem. Nic, mówię do kamery.
A mogę ja to dziś?
No. I wezmę teraz. Och. Okej. Super. <laughs> Tak. Okej. Super. Teraz muszę ubrać bluzę i spakować jeszcze torebkę. Tą torebkę biorę co zawsze. O, mama dzwoniła, kurde, ja nie odebrałam, zaraz opieprz będzie. <laughs> O. Zaraz moje włosy zaraz pójdą.
Dobra. Ale fajnie wyglądam, patrzcie. Patrzcie, jaką mam bluzę. <laughs> Dobra. Ten, kurtka. Okej, bum. Telefonik i idziemy. Chodź tu. Okej, pa! Hej, jestem w domu. I będę robić sobie pierogi. Opowiem wam, co się stało. Że nic się takiego tragicznego nie stało. <laughs> To zabrzmiało, jakby nie wiadomo, co się stało. To więc pojechaliśmy tam, co nie? Jeszcze miałam jechać o 11:16, a pojechałam o 11:46, czyli tak 10 po 12 tam byliśmy i o 12:30 była przerwa techniczna, czyli podjeździliśmy tylko 20 minut. No i wróciłyśmy. I się nie opłacało jechać, bo przerwa, bo myśleliśmy, że chociaż tam niecałą godzinę pojeździmy, co nie, bo normalnie jest przerwa o 13. No i tak, ale pojeździliśmy te 20 minut, no i wróciliśmy do domu. Ale wieczorem wracamy. Wieczorem gdzieś tak 17, 18 gdzieś tak. Ja teraz będę sobie robić obiad. Mam pierogi, 4 tylko zostały. I moja mama kupiła choinkę. Będziemy dekorować. <laughs> Ej, w ogóle patrzcie, mamy Thermomixa. Co zrobiłaś?
Co? Muszę wycierać. Nala.
Wróciłam z łyżew gdzieś tak o 19. Kupiłam... Patrzcie, kupiłam takie ten... Kupiłam te nauszniki. I mama kupiła choinkę. Będziemy dekorować choinkę. Patrzcie, jakie ładne.
I to coś mi mama kupiła. Nie wiem, co to jest. Jakiś... Ej, to jest bałwan. To jest bałwan na reniferku, ale fajny. O, jakie słodkie.